Zadanie trzecie za dwa punkty. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden liczba n do kwadratu dodać n plus jeden do kwadratu, dodać n plus dwa do kwadratu, przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. No właśnie, takie zadanko na dowodzenie związane z algebrą. Może powiemy najpierw, czego tutaj nie można robić, a często uczniowie próbują jakoś tak podejść do zadania. No, po prostu testują sobie po kolei liczby naturalne. Biorą liczbę naturalną najmniejszą możliwą jeden, stawiają tutaj w miejsce n-ki, wykonują te działania i pokazują, że taka liczba, która powstanie, ten wynik, który powstanie, przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Ok, no ale czy to jest dowód? No dowód to nie jest, bo to jest tylko sprawdzenie, że ta własność zachodzi dla jedynki. No to dobrze, kombinują dalej, próbują sobie stawiać dwójkę, czyli kolejną liczbę naturalną i również potwierdzają. No ale niestety to nie jest dowód matematyczny, ponieważ tutaj występuje jedno słówko kluczowe dla każdej liczby naturalnej n. A my tej operacji sprawdzania każdej liczby naturalnej n nie jesteśmy w stanie wykonać, no bo liczb naturalnych jest nieskończenie wiele. Jak do tego podejść? No cel będzie taki tutaj, żeby spróbować jakoś zapisać liczbę, którą dysponujemy, n do kwadratu, dodać n plus jeden do kwadratu, dodać n plus dwa do kwadratu, zapisać jako, no właśnie, przy dzieleniu przez trzy. Gdyby była podzielna przez trzy ta liczba, no zmieniam troszkę warunki zadania na chwilkę, żeby zrozumieć, o co chodzi, no to byśmy napisali trzy razy coś tam. To coś ma być liczbą naturalną. Tak? Ale reszta ma wynosić dwa. To tyle razy ta trójka musi się zmieścić w tej liczby, liczbie, ale ponieważ reszta ma wynosić dwa, no to jeszcze dopisujemy dwójkę. I to jest cel, który chcemy osiągnąć. Tak przekształcić to wyrażenie, żeby pokazać, że możemy je zapisać jako trzy razy coś, co jest naturalną liczbą, plus reszta dwa. Dobra, jak ten cel osiągnąć? No spróbujemy w pierwszym kroku pozbyć się tych nawiasów, które tutaj występują. Jak można się ich pozbyć? No można wykorzystać tutaj wzory skróconego mnożenia. To wyrażenie rozpiszemy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat sumy dwóch wyrażeń. N do kwadratu plus dwa razy n razy jeden plus jeden kwadrat. I podobnie drugie wyrażenie. Tutaj ten plusik może tak zasygnalizujemy w kółeczku, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy. Tutaj może również. Dobra, no i tutaj podobnie rozpisujemy z tego samego wzoru. Ok, no i piętro niżej coś doliczmy. No tutaj są jakieś mnożenia, potęgowania do wykonania, więc tym się zajmiemy w pierwszej kolejności.
dwa razy n razy jeden no to dwa n. jeden do kwadratu to jeden. No i resztę już przepisujemy tutaj. Tutaj też działanie do zrobienia. cztery n plus cztery. Ok, poszukajmy wyrazów podobnych. N do kwadratu występuje trzy razy. trzy n kwadrat. dwa n plus cztery n daje nam sześć n. Dodać, no i teraz same liczby. pięć. Ok, czyli po uproszczeniu wyrażenie zyskało taką postać. No jak wyprodukować z tego trzy razy coś dodać dwa? Jeżeli chodzi o pierwsze dwa składniki w tej sumie, no to trójkę dałoby się wyłączyć przed nawias. No ale wtedy, gdybyśmy to zrobili, no to z tyłu byłaby plus piątka, a naszym celem jest uzyskanie plus dwójki. Co możemy tutaj w takim razie, jak to obejść tę trudność? Można zrobić coś takiego, że piątkę wyrazić, piątkę wyrazić jako trzy plus dwa. Po to, żeby na siłę gdzieś z tyłu była ta reszta dwa. Co dalej się z tym stanie, no to jeszcze nie wiemy, potem spróbujemy coś wykombinować. Ale na pewno się pojawia ta końcówka plus dwa, a o taką końcówkę nam tutaj dokładnie chodzi. No to teraz, że przód musi grać. Musi być trzy razy coś plus dwa. Spróbujemy wyłączyć trójkę przed nawias, ale teraz z tych pierwszych trzech składników tylko. No to, żeby nie oszukać, w nawiasie musi być jakie wyrażenie. Kwadrat, potem jest dwa n, bo trzy razy dwa n daje sześć n plus jeden, tak? I plus dwa jeszcze z tyłu się pałęta. No i czy udało nam się osiągnąć ten cel, że wyraziliśmy liczbę w postaci trzy razy coś, co jest liczbą naturalną, plus dwa? No w zasadzie tak, bo tutaj mamy pewne wyrażenie, które również na pewno jest liczbą naturalną. Dlaczego tak jest? No bo tutaj mamy działania potęgowania. Jak podnosimy jakąś liczbę naturalną do kwadratu, to ona też będzie na pewno naturalna. Jak pomnożymy liczbę naturalną n przez dwa, no to też będzie naturalna, a sama liczba jeden jest naturalna. Jak wykonamy działania matematyczne, które tutaj są, dodawanie liczb naturalnych, tu akurat jakieś trzech, to tak czy siak mamy liczbę naturalną. To można opisać w ten sposób, albo nawet słowami, że liczba we wnętrzu nawiasu jest na pewno liczbą naturalną, bo n jest liczbą naturalną. No i to w ten sposób udowodniliśmy, że nasza liczba przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Udało się ją zapisać jako trzy razy coś naturalnego, dodać dwa.